W kuchni Jadwigi Barwaśnej tłoczno, dużo śmiechu i wspaniałe zapachy. Pani Jadwiga z koleżankami z koła gospodyń wiejskich w Woźnikach pod Sieradzem smażą pączki. Robią to od pięćdziesięciu pięciu lat i przepis znają na pamięć. Dlatego niełatwo poznać tajemnicę tych wspaniałych wypieków.
No, musi się dobrze wyruszać, dobre ciasto zrobione i wtedy dopil-, dopilnować dobrze, żeby ładny dostały, żeby dostały ładny kolor. No, pudrujemy i, i smakują.
No, żeby było puchate, to wie pani co, to już jest nie chyba we krwi. Nawet nie umiem o tym wszystkim powiedzieć. <laughs> Robi się na,
Dobrze, dobrze wyrobione.
robi się na oko i mniej większy, tak, i takie wolniejsze, nie takie robię y, gęste bardziej, tylko wolniejsze. No i trochę trzeba szperetów wlać, niestety. To uno się dobrze później tak garuje i przez to uno jest miękkie.
Oczywiście nie tylko od spirytusu zależy to, jakie będą pączki. Gospodynie z Woźnik korzystają z naturalnych produktów. Jajka, mleko muszą być z własnego gospodarstwa. Tradycja to tradycja, bo według tego przepisu piekły babcie, potem mamy, a teraz panie z koła gospodyń wiejskich. Ale to nie ostatnie takie smażenie pączków w Woźnikach.
Pieczemy zawsze w tłusty czwartek i we wtorek y, przed y, popielcem, we, w ostatki. To znaczy pieczymy, dla, na, u nas taka legenda jest, że musimy napić wtedy, bo naszym gospodarzom się rodzą ziemniaki. Jakie duże pączki, takie duże pyry.
Zanim jednak ziemniaki obrodzą, można obdarować pysznymi pączkami bliskich i znajomych. A jest czym, bo tylko pani Jadwiga Barwaśna usmażyła dziewięćdziesiąt sztuk.
Dzień przed, bo żeby sobie dzieci już do roboty, bo dzisiaj tłusty czwartek i rano idą do roboty, nie ma pączków. Trzeba kupić w sklepie. Ja tak to już wczoraj napiekłam, dzisiaj już se pobrały do roboty, do sklepu nie idą, nie?
A przecież nawet najlepsze pączki z cukierni nie dorównają smakiem tym smażonym w domu według babcinego przepisu.